Siemaneczko wszystkim, z tej strony ja, czyli D J, czyli właściciel myjni detailingowej w Kolbuszowej. Słuchajcie, moja wilcza myjnia jest jedną z najlepszych myjni praktycznie w całej Polsce i na całym Podkarpaciu. Po pierwsze, robię to za pół darmo. Po drugie, robię to, co kocham. A po trzecie, dbam o szczegóły, czego nie robią detailerzy. Połowa detailerów oszuka Was. Dlaczego? Bo chcę, by auto było zrobione szybko, wygodnie, za wysokie pieniądze. Nie, kochani, nie dajcie się zwieść takim detailerom. U mnie macie po pierwsze polerkę reflektorów, polerkę szyb. Czasami mogę zrobić jakieś małe rysy na progach. Odkurzanie, mycie, pranie tapicerki, pranie podsufitki, nabłyszczanie kokpitu, pozbywanie się brudnych zapachów, mycie pod maską, mycie silnika, mycie bagażnika, a nawet mycie podłogi. Aczkolwiek no to już są troszkę wyższe standardy. Prowadzę osobiście tą myjnię. I uwierzcie mi, mam już na swoim koncie przyczepy kempingowe, kampery, małą żaglówkę i mam bardzo duże kontakty. Mam oczywiście też osoby, które pracują w wyższych branżach, jak poseł, to jest po pierwsze. Oczywiście z RODO, więc Wam nie zdradzę, kto to jest. Pani doktor i prawnicy. Więc jeżeli chcesz mieć czyste auto, zrobione ładnie, zrobione idealnie i nie być oszukanym, wbijaj na myjnia kolbuszowska K dwa, zadzwoń do mnie lub napisz przez WhatsAppa, a oczywiście wyjaśnię Ci wszystko, wyjaśnię Ci cennik, od czego to zależy. Ja nie liczę robotogodziny, ja liczę zużytą chemię na samochód i na tym opiera się mój kosztorys i moja dbałość o samochody. Robię to na powietrzu, na świeżym powietrzu, u mnie na polu, więc mogę dodatkowo jeszcze w niektórych pojazdach wymienić płyny eksploatacyjne i filtry. Oczywiście mam też parę innych usług do zaoferowania, ale te usługi mogę Wam zaoferować osobiście na privie, więc po co tracić czas? Po co jeździć i szukać detailerów? Jesteś z Kolbuszowej, jesteś z okolic? Odejmę Ci cenę paliwa. Zrobię Ci rabat, zrobię Ci zniżkę. Ale przyjedź i spróbuj najpierw za mniejszą kwotę ogarnąć swój samochód. Sam oceń, niż przepłacaj. Bo dzisiaj mamy inflację, wysokie stopy procentowe i wszystko jest dzisiaj drogie. Więc wydaje mi się, że chyba na ludzki rozum Jest o wiele łatwiej sprawdzić tańszych detailerów, niż pchać się do profesjonalistów za kilka lub kilkadziesiąt tysięcy złotych. Może nie obkleję Ci samochodu folią, może nie przyciemnię Ci szyb, ale za to zadbam o Twój samochód jak o najważniejszy Twój diament w życiu. Postaram się z wszystkich sił zrobić idealnie Twój samochód po to, abyś godnie się prezentował na mieście. Obyś Ty i Twój samochód, albo Ty i Twoja kochana bryczka poczuł, poczuła się o kilkanaście lat młodziej, jak odbierałeś, odbierałaś samochód z salonu lub kupowałeś, kupowałaś od pierwszego właściciela. Daj sobie szansę. Nie zwlekaj z tej szansy. Napisz do mnie na Facebooku Myjnia Kolbuszowska K dwa. Zadzwoń do mnie, porozmawiaj, wytłumaczę Ci wszystko. Lepiej, tak jak mówię, sprawdzić oferty tańszych myjni, niż pchać się w drogie, bezsensowne myjnie, gdzie Cię oszukają, wypsikają Ci cały samochód plakiem, popsikają, położą niby pastę ochronną za dwa trzy złote z targu tureckiego i ma się błyszczeć. A u mnie będę polerował tak długo, aż będzie się naprawdę błyszczeć. Nie zaoferuję Ci korekty lakieru, ale zaoferuję Ci za to idealny, profesjonalny, czysty, pachnący samochód, w którym poczujesz się o kilka lat młodziej. Więc wiesz co robić? Pisz na Myjnia Kolbuszowska K dwa na Facebooku, wybierz kontakt przez WhatsApp, umów się na termin, a ja z miłą chęcią ogarnę Twój samochód. Do zobaczenia, braszku.